Siema, siema, cześć, cześć. pierwszego września, pierwszy dzień szkoły. I słuchajcie, ja już jestem po apelu mojego starszego syna. Pojechałem e, z żonką i, i z moim najstarszym synem. No i zaparkowałem sobie na drodze osiedlowej po lewej stronie. Wzdłuż było tam sześć aut. Droga oznakowana znakiem e, droga osiedlowa, takim niebieskim, bez znaku B trzydzieści sześć, czyli zakaz parkowania. No i przyjechała sobie policja i wszystkim dali wezwanie mm, do stawienia się na komendzie między dwunastą i piętnastą. Więc jadę na komendę. Pewnie będą mi chcieli wlepić mandat, bo mi napisali, że ze względu na to, że mój samochód stanowił zagrożenie na drodze. No, nie wiem, jakie stanowił zagrożenie, jeżeli droga była przejezdna i na drogach osiedlowych po lewej stronie można parkować, jeżeli jest niska przepustowość ruchu, a tam co roku, tak prawdę mówiąc, rodzice jeżdżą, parkują w tym miejscu, idą, odstawiają dzieciaki do szkoły i zabierają ze szkoły i tam cały czas parkują. Ale dzisiaj ktoś zgłosił to na policję, bo obok jest wyjazd z garaży. No i tak prawdę mówiąc, mam zdjęcie, jak stoi radiowóz. To moja żona zrobiła zdjęcie, jak stoi radiowóz i stoją samochody, a droga jest przejezdna, więc jadę na komendę. No i będę musiał się trochę wykłócić z panem chyba, bo nie widzę tego, żebym płacił mandat, gdzie tam, tak prawdę mówiąc, chyba setka w ciągu roku, setka ludzi parkuje cały czas nagminnie, bo no, odprowadzają dzieci do szkoły po prostu. Ale dzisiaj komuś się to nie podobało i no, więc zaraz wam y, zrobię update, jak poszło, czy przyjąłem mandat, czy nie, ale nawet jak mi będą chcieli stówę wystawić, to chyba wolę z sędzią porozmawiać. Zobaczymy. No pierwszy, pierwszy dzień szkoły w moim wydaniu, to znaczy w wydaniu, w moim przypadku tak wygląda. No słuchajcie, update, byłem na komendzie. Się okazało, że mam e, szukać panów, e, panią policjant i pana policjanta na terenie tutaj ochraniającym właśnie e, szkołę w czasie pierwszego roku. E, no i no w ogóle bez sensu, bo pojechałem na komendę, musiałem wracać z powrotem pod szkołę, ale znalazłem i słuchajcie, tutaj w tym miejscu parkowałem i nie ma tutaj znaku, co prawda B trzydzieści sześć zakazu parkowania, ale jest znak droga, droga tutaj osiedlowa i jeżeli jest taki znak, możecie tylko parkować, e, jeżeli jest wyznaczone miejsce do tego. Ale słuchajcie, dostałem od miłych Państwa pouczenie i na szczęście obyło się bez mandatu, ale oprócz tego jeszcze śmieszna sytuacja, bo podeszła jeszcze jedna pani i mówi, o, nasze dzieci są razem, no ja też dostałam tutaj wezwanie, też Państwa szukałam, też byłam na komendzie, więc słuchajcie, jak coś, to jak zobaczycie ten znak i nie ma P-parking, to nie parkujcie, bo może to grozić mandatem. W każdym razie w tym miejscu tutaj ja sobie parkowałem i na szczęście dzisiaj, no wiadomo, pierwszy dzień szkoły, masę aut, bo co chwilę ktoś przyjeżdża na apele i tak dalej, więc byli bardzo wyrozumiali. Dziękuję bardzo, że nie było mandatu, e, ale więcej tu nie będę parkować.